Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej przygody z Football Managerem. Troszkę, em, nie, troszkę minęło czasu od naszego ostatniego odcinka, ale to było spowodowane nową pracą, nowymi wyzwaniami i tak dalej. No ale jak widzicie, troszeczkę już tutaj z sezonem poleciałem. E, Mieliśmy troszkę więcej tutaj meczów towarzyskich, ale poprzednie mecze towarzyskie zostały chyba doliczone do poprzedniego sezonu. Mm, Jak widzicie, tutaj mieliśmy mecz z Banikiem Ostrawą, zremisowany trzy trzy, mecz z Dolcanem Ząbki, przegrany co prawda. No ale później e, mieliśmy już e, Puchar Euro, drugą rundę kwalifikacyjną mm, z Żyliną. Wygraliśmy ten mecz cztery do jednego i już byłem trosz-, mm, no bardzo w sumie spokojny o awans do kolejnej rundy. Zaczęliśmy mm, ligę Ekstraklasę remisem z Ruchem Chorzów jeden do jednego po bramce Jorge Salinasa, którego musiałem w tych pierwszych meczach ustawić na prawym skrzydle, ponieważ i Janota mm, i nasz drugi prawy skrzydłowy byli kontuzjowani. E, Drugi mecz u siebie w domu przegraliśmy zero do jednego, ale mimo wszystko w dwumeczu wygraliśmy, dlatego dzisiaj Was zapraszam właśnie na dwumecz z Red Bull Salzburg. Rozegramy sobie te dwa mecze. No i jeszcze był drugi mecz ligowy, który wygraliśmy dwa do jednego. Tak więc na razie w Ekstraklasie tutaj w sumie na razie nie ma co pokazywać, ale mamy czwarte miejsce, cztery punkty. Tutaj jeszcze, jeszcze dużo, dużo przed nami. Może najpierw zaczniemy od transferów. Troszeczkę tutaj się działo, nie mówię, że dużo, ale troszeczkę. E, No i tak, może przejdźmy do historii transferów. No i Daniel Barbus i Mateusz Bany to ich już widzieliście. Ale tak, przybliżę tylko pokrótce tutaj atrybuty i ogólnie profile tych zawodników. Daniel Barbus, wystawiłem go teraz na wypożyczenie. To jest mimo wszystko bardzo dobry zawodnik, znaczy na razie jest ok, ale raport ma na pięć pełnych gwiazdek. Tak więc myślę, że to będzie już niedługo pod, podstawa naszego zespołu. Wystawiłem go do wypożyczenia, ponieważ do naszego klubu ma dołączyć, gdzie on jest, Łukasz Tymiński z wolnego transferu. Bardzo dobry pomocnik, nie wiem dlaczego jest na wolnym transfer, na, jako wolny agent. Jagiellonia, nie wiem, pozbyła się go albo po prostu nie chciał z nimi przedłużyć kontraktu, dlatego my teraz będziemy się o niego bić.
E, dlatego Barbus do wypożyczenia. Przyszedł Mateusz Bany, który już rozegrał kilka bardzo ciekawych tutaj spotkań. Jeden mecz ligowy bardzo dobry i mecz kontynentalny. Przyszedł do nas Stefan Ristowski, ponieważ prawa obrona była u nas najsłabiej obsadzona. No i zobaczcie sobie, dwadzieścia, dwudziestotrzyletni zawodnik Macedonii. Myślę, że to będzie w porządku zawodnik. Jeszcze ma szansę się rozwinąć. Tutaj jeśli spojrzymy na raport, to ma podobny poziom do Remiego Vasse, ale myślę, że jednak Ristowski jest, jest troszeczkę lepszy. Przyszedł do nas jeszcze Gianmario Piscitella, zawodnik, którym interesowałem się, aby go kupić, ale na razie e, sprowadziłem go na wypożyczenie. E, pewnie zapytacie dlaczego, przecież KaSsi masz tyle skrzydłowych, no to już wam pokażę dlaczego. Mamy naprawdę lipę z kontuzjami. Mm. Właśnie, Hisham Emlap został ostatnio kontuzjowany na trzy do czterech miesięcy. I tak miał bardzo słabe ogranie, a po drugie, po tych trzech czterech miesiącach na pewno od razu do pierwszego składu nie, nie wejdzie. Będzie się musiał ogrywać w rezerwach, tak więc tak dajmy mu z pięć miesięcy, aby wrócił do pierwszego składu. Dobra. Dalej, no to właśnie jest Piscitella. Mam nadzieję, że to będzie nasz bardzo dobry lewy skrzydłowy. No i Rafał Gikiewicz, czyli bramkarz, którego bardzo potrzebowaliśmy. Myślę, że trafiliśmy najlepiej, jak mogliśmy. Chciałem co prawda sprowadzić e, Łukasza Załuskę i co prawda już złożyłem e, ofertę kontraktu dla tego bramkarza, ale tu nagle pojawił mi się... Mm, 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 mm. No gdzie on jest? Właśnie, Rafał Gikiewicz. I to on będzie teraz grał pierwsze skrzypce w naszej bramce. Co prawda też zdziwiony byłem bardzo, że taki bramkarz został przez Śląska po prostu wypuszczony bez żadnego, nie wiem, wypowiedzenia i już jest wart dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Tak więc bardzo dobrze. No i Cigalko, nasz bramkarz, zostanie oczywiście sprzedany. Tutaj możecie zobaczyć, wielu zawodników odeszło na wolny transfer. Z tych ważniejszych, no to może Tomasz Lisowski już jest w Pogoni. Radek Dejmek jeszcze nie mógł znaleźć sobie klubu. I chyba tyle. Jovanowicz, sprzedaliśmy go za trzydzieści osiem tysięcy i powypożyczaliśmy naszych małolatów. Tak więc to jeśli chodzi o transfery. Terminarz już zobaczyliśmy, tak więc jedziemy z pierwszym meczem na wyjeździe z Red Bull Salzburg. No i gramy o czwartą rundę. Mm, mm, mm.
To jest trzecia runda, a my gramy o baraże. Tak jest, o baraże. osiemdziesiąt cztery tysiące dostaniemy po skończeniu tej rundy. No i dobra, lecimy ze składem. Tak więc Karol Angielski, zobaczmy sobie jego profil. Już tutaj zagrał w dwóch meczach ligowych. Jedna bramka, jedna asysta. I to już bardzo dużo mówi o tym bardzo młodym zawodniku. Mam nadzieję, że już niedługo będzie najlepszym zawodnikiem Ekstraklasy. Będę chciał go oczywiście zatrzymać jak najdłużej, a jeśli już sprzedać tego zawodnika, to za bardzo wielkie pieniądze. Mm, tak więc Rafał Gikiewicz na razie nie jest udostępniony, ale już to zrobimy. A nie można. A ja nie chcę do Pucharu Euro. A, bo to Puchar Euro. Nie możemy, niestety. Dobra. No to Radosław Janukiewicz. Na prawej obronie Ristowski jest osłabiony, tak więc wraca Wasser. Na prawą, na lewą Edimar. W środku Komorowski i Bany. Malarczyk też kontuzja, naprawdę mamy tutaj lipę z, z tymi kontuzjami, ale na szczęście tylko na kilka dni. Janota już jest gotowy do gry, bardzo dobrze, też miał tutaj chwilową kontuzję. I wejdzie sobie właśnie Janota na prawe skrzydło. A wtedy Salinas, zobaczmy jego najpierw energię. Będzie dobrze, tak więc myślę, że może tutaj sobie wejść. Poczekajcie, po kolei na obronę, na środek. Tutaj już nikogo nie ma. Dźwigała, jak na razie, jak widzicie, na środku pomocy występował. No to tak, Marcin Cebula. Mm. Może nie, Marcin Cebula jako defensywny pomocnik. A wtedy Daniel Barbus na środek pomocy za Dźwigałę. Jako wysunięty, wysunięty rozgrywający. Lewe skrzydło. Maciej Korzym, nie, Jonatas na atak. Zapraszamy pana. Bardzo dobrze. I Pylypczuk na lewym skrzydle. Tutaj jeszcze Salinas. Hmm. To Salinas za Lenartowskiego. Lenartowski w razie czego wejdzie tutaj wesprzeć naszą e, linię defen-, nas-, naszą linię pomocy. No i dobra, myślę, że inaczej tutaj być nie może. To więc mam nadzieję, że mm, tutaj w przerwie, e, w tych kilku dniach właśnie przed meczem rewanżowym, myślę, że mam nadzieję, że Tymiński do nas już dołączy i wtedy bez problemu będziemy mogli sobie roszować, ro, szady robić <laughs> tutaj na, u nas w środku pomocy. Dobra, tak więc jedziemy z tym pierwszym meczem. E, Mandelli. No i Dobra, pokażcie, na co was stać. Ogólnie najbardziej jestem zadowolony właśnie z tego, że udało nam się sprowadzić tak dobrego bramkarza. Nie mówię, że Janukiewicz jest złym bramkarzem, ale jakby nie patrzeć, to nasz nowy bramkarz będzie, mam nadzieję, dużo lepszy. Dobra, Barbus zastanawiał się, co zrobić z tą piłką. Janota. Ach, Salinas nie udało niestety mu się przejąć tej piłki. Obyśmy nie stracili tutaj już pierwszej bramki w pierwszych sekundach tego meczu. Wasser pięknie obro- w obronie. Dośrodkowanie i poprzeczka. Uff. Dobra, pierwsze poty już na czołach naszych zawodników, ale Pylypczuk tutaj w akcji. Uwaga, Jonatas i co będzie? Nic się nie stało. A co my tutaj mamy? Kluczowe? Tak, kluczowe. Ten z tych pierwszych kilkunastu, kilkudziesięciu sekundach już były groźne sytuacje. Janota potrafi wygrywać sam wiele meczów. Mam nadzieję, że dzisiaj może być jeden właśnie z tych meczów i Janota. A i tak blisko. Kurde, szkoda. Tutaj gramy na wyjeździe, tak więc naprawdę fajnie by było wywieźć jakiś przyzwoity wynik Salzburga. Mamy już dziesięć strzałów, proszę bardzo, jedna stuprocentowa sytuacja niestety niewykorzystana. Barbus, pięknie do Jonatasa, Jonatas! I tutaj bramkarz naszych przeciwników obronił ten strzał. Ja nie widziałem, żeby w ogóle tutaj dotykał tej piłki. Edimar z rzutu rożnego, jeszcze raz. Trzeci rzut rożny z rzędu. Ale to chyba już nic przy tym rzucie rożnym się nie stanie, tak więc jedziemy dalej. Ostatnie kilka minut do końca pierwszej połowy i to Korona Kielce tutaj ciśnie. Barbus, Cebula. <laughs> Co prawda tak e, <clears throat> się trochę śmieję, bo naprawdę jestem ciekawy. Edimar! Pięknie! I nasz lewy obrońca strzela bramkę w jakże ważnym meczu. E, skończę moją myśl, że ciekawe, ile lat upłynie, zanim Korona Kielce dojdzie do właśnie pucharów. Dobra, podoba mi się tak trzymać, chłopaki. Nie będę ich, im tutaj mówił, że uh, musicie, musicie cisnąć. Uwaga, woda sodowa nie może ma wam uderzyć do głowy. Kurwa. <laughs> Jonatas tutaj słaba ocena, ale angielskiego. Hmm, może jeszcze wypożyczę jakiegoś napastnika. Hmm, ponieważ Jonatas Pylypczuk, ależ pięknie tutaj Jonatas będzie miał już dwie asysty w tym spotkaniu, ale niezaliczona ta bramka niestety, spalony naszego lewego skrzydłowego, oby to się nie zemściło teraz. Z fraka. Fajniej nazwisko by jego brzmiało bez V, ale <laughs> tak nie ma lipy, ale grają obroną tutaj zawodnicy Salzburga, teraz ruszyli do przodu, uwaga! No i dobrze, Janukiewicz paruje ten strzał. Jeszcze Reina, dośrodkowanie, dobrze tutaj wybijamy.
No, jeszcze dwadzieścia kilka minut i pięknie nasza obrona, naprawdę było tutaj niebezpiecznie. Zawsze rzut rożny to jest, no może nie loteria, bo loterią bardziej nazwalibyśmy rzut karny. Ale rzut rożny to też bardzo ważny stały fragment gry, ależ beznadziejne tutaj wznowienie akcji. No i tą bramkę możemy zapisać na konto naszego bramkarza Janukiewicza. Niestety, jeden do jednego. Dobra, powoli możemy się zastanowić nad zmianą. I właśnie to teraz zrobię. Tak więc Lenartowski za Barbusa. Dobrze, mało lat gra, ale musi się jeszcze ograć, musi zdobyć doświadczenie, dlatego z miłą chęcią wypożyczę go i zobaczymy, jak wróci do nas za rok, tak jak to było właśnie z Karolem Angielskim. Mm, tyle, jedna zmiana. Tutaj nie widzę aby konieczności zmiany. Tutaj na skrzydła jak na razie, no niestety nie ma kogo zmieniać. I dobra, i niestety kontuzja Jonathasa. Mam nadzieję, że nie będzie to poważna kontuzja. Tak więc Karol Angielski na te ostatnie kilka minut. Uff. Już zaraz się dowiemy, co się stanie z naszym Brazylijczykiem. Trzy minuty doliczone, ale myślę, że tutaj już nic się nie zmieni, chyba że w tej akcji Wasser, Salinas, dobrze, Janota, uwaga, jeszcze Wasser będzie miał okazję dośrodkować. <laughs> Siedzi. Pięknie. I to będzie bramka zaliczona Wasserowi, proszę bardzo. Myślałem, że będzie to bramka samobójcza. Tutaj Karol Angielski był bardzo blisko tego wszystkiego. No i pięknie, wygrywamy dwa do jednego. Cudownie. No nie sądziłem, że aż tak e, ta końcówka będzie aż tak dziwna, mo- mogę to stwierdzić, ponieważ bramkarz Salzburga tutaj nie popisał się w ogóle. No i dobra, zobaczmy. A nic, Jonatas. No właśnie. Mm, zaproponowałem za Łukasza Tymińskiego ofertę i e, został anulowany transfer. I nie mam pojęcia dlaczego. Tutaj jeszcze zmieniłem e, dostępny fundusz płac, ale tutaj przecież można na minus wjechać. Dlatego nie wiem, co się stało. Dobra. Teraz jest przed nami mecz z Górnikiem Zabrze w Ekstraklasie, ale ten mecz sobie rozegram tutaj poza kamerą i widzimy się już tutaj em, w rewanżowym meczu u siebie z Salzburgiem. Okej, jesteśmy z powrotem, więc mamy już mecz rewanżowy przed nami, a mecz z Górnikiem Zabrze to był po prostu koszmar. Przegraliśmy zero do trzech. Czerwona kartka Lewandowskiego, no i debiut Gikiewicza w pierwszym zespole niestety kompletnie nieudany, trzy bramki wpuszczone, ale nie można winić Gikiewicza za nie wszystkie. Dobra, przechodzimy od razu do meczu rewanżowego i zobaczymy, jak uda nam się e, pokazać w tym meczu. Dobra, Cigalko wejdzie jako rezerwowy i tak, Edimar, aha, no i dobra, będę musiał wyjaśnić coś. Tymiński nie przejdzie do naszego zespołu, ponieważ mamy niewystarczające, em, niewystarczającą kwotę transferową, nie, niewystarczające pieniądze, które są potrzebne, aby Tymińskiego do naszego klubu mm, pozyskać. Dlatego Daniel Barbus już miał oferty tutaj, jak widzicie, z tych klubów i już był gotowy do wyjść do wypożyczenia do Wisły Kraków, ale jednak postanowiłem odrzucić to wypożyczenie, ponieważ gdyż Tymiński do nas nie przyjdzie, Barbus przyda nam się bardzo. No i dobra. Jedziemy dalej tutaj z wyborem zespołu. Vasseur na prawą stronę. Lewandowski no zostanie, Lenartowski i Dźwigała, to tutaj wejdzie Jorge Salinas za Dźwigałę i Marcin Cebula za Lenartowskiego, no nie jestem pewien co do tego. Chociaż proszę bardzo, jak tutaj Marcin Cebula się rozwinął już. No i dobra, wpuścimy Marcina jako wysunięty rozgrywający, skrzydła pozostaną te same. A Jonatas wejdzie do pierwszego składu za angielskiego. Barbus też tutaj jest na w pełni sił, ale w razie czego on wejdzie sobie e, dopiero w drugiej połowie. Malarczyk już tutaj wrócił po kontuzji, ale jeszcze jest bardzo, bardzo słaby. No to może za Dźwigałę, chociaż, e, chociaż nie, za Cigalko angielski, który w razie czego wejdzie za Jonathasa. Dobra, zgłaszamy taki zespół właśnie, najsilniejszy na obecną chwilę i miejmy nadzieję, nawet remis zero do zera wystarczy, abyśmy awansowali. Nawet y, jeśli przegramy jeden do zera, to też wystarczy, żebyśmy awansowali. No, zestresowany Vasseur i Bany, tak więc jeszcze ich tutaj zmotywujmy. No, nie udało się. A jeszcze Jonathasa, no nie udało się, dobra. Tak więc rozpoczynamy to spotkanie. Ja tutaj jeszcze sobie dobiję Blanta. I już jeden zero! Co wy gadacie? W pierwszej minucie tego spotkania niestety tutaj z tego co widzę chyba Komorowski zawinił przy tej bramce, no i niestety, ale już przegrywamy. Tak więc taki wynik może spokojnie, uwaga, Janota, poprzeczka, jeszcze Pylypczuk. Ależ było blisko. No ale taki wynik, no dobra, no spoko, zero do jednego, no ale nie więcej. Dobra, Korona Kielce przy piłce, Lewandowski, Janota, może być, jak Janota ma piłkę, zawsze może być coś ciekawego. Pylypczuk był bardzo bliski zdoby, zdobycia bramki. Ja tu jeszcze sobie dobiję. Tak jak mówiłem wcześniej, Edimar, jeszcze raz Jonatas. Ach.
Dobra, mamy problemy z posiadaniem piłki. Miejmy nadzieję, że tutaj to polecenie zniweluje. No, nie jest, nie jest tak, tak... O, ależ tutaj podanie, uwaga! I dobrze, Janukiewicz. Naprawdę dobrze. Już lepiej w bramce mieć ogranego na sto procent Janukiewicza niż nieogranego w ogóle Gikiewicza. Takie jest moje zdanie. No i teraz wychodzimy z kontrą Cebula, ale za wolno najwidoczniej. No i kończymy pierwszą połowę. Mm, jestem rozczarowany. Mimo wszystko jestem rozczarowany. No i dobrze to poskutkowało na naszych zawodników, tak więc miejmy nadzieję, że ta druga połowa będzie dużo lepsza. Dobra. Cebula tutaj poturbowany, dlatego nie będziemy go już męczyć. No i wejdzie Daniel Barbus w jego miejsce. Tak jest. Uwielbiam grać młodymi zawodnikami. Naprawdę uwielbiam wynajdować młodych z bardzo dobrym potencjałem, dawać im szansę. I bardzo bym chciał, żeby oni właśnie z tej szansy korzystali. No zobaczymy, czy to będzie dzień Daniela Barbusa? No zobaczymy. Dobra panowie, obyśmy tylko teraz nie dopuścili do straty drugiej bramki. Jak dopuścicie... Kurde, szkoda, że tu nie ma jakiejś takiej kary, że na przykład... Yy... Uwaga! Uff, dobra. Że na przykład jesteśmy bardzo źli na zawodników, że tam bardzo im słabo idzie i na przykład yy, całemu zespołowi na przykład dajemy karę na tydzień, tygodniówkę, bez tygodniówki, wypła- bez wypłaty e, jednotygodniowej. Coś takiego mo- mogliby wprowadzić może. Dobra, e, siedem minut, jeszcze sześć minut. Pylypczuk bardzo słaby, dobra. Tak więc za Pylypczuka wejdzie Piscitella i to będzie jego debiut w naszym klubie. Nieograny w ogóle jest ten zawodnik, ale właśnie po to są te ostatnie właśnie minuty, aby wpuszczać nieogranych zawodników. Dobra, jeszcze cztery minuty doliczone. Prawy obrońca jest bardzo słaby, tak więc zmienimy go. I to będzie już koniec y, dopuszczalnych zmian dla naszego zespołu. Jeszcze trochę czasu właśnie dzięki tym zmianom zdobędziemy. I chyba to będzie koniec. Ostatnia piłka tego meczu. Tak jest. Tak więc mimo porażki jedziemy dalej. Jestem rozczarowany. Przegraliśmy. Ale jestem rozczarowany tylko na papierze. Ogólnie jestem zadowolony, bo jedziemy dalej. E, I to już jutro. Dobra, triumfuję. Dostaliśmy osiemdziesiąt cztery tysiące. To dobrze, bo nasze finanse naprawdę są słabe. trzysta dwadzieścia pięć tysięcy. No dzięki tym prawie dziewięćdziesięciu tysiącom mamy tak jeszcze na plusie ten wynik. No i dobra, tutaj to e, dwa tygodnie niestety Marcin Cebula. Dobra, nie wybiegajmy.
Mm, mm, mm. Dobra. No i jeszcze tutaj właśnie chcę do tutaj losowania dojechać. Zobaczymy, kto będzie naszym następnym przeciwnikiem. Tutaj mamy raport na temat Łukasza Brozia, który jest na wolnym transferze, co ciekawe, ale jest to za słaby zawodnik, żebym podpisywał z nim kontrakt. Tutaj jeszcze mamy Romario Korcoga, lewoskrzydłowy, no dobry, ale bardzo dużo wart, to ile oni za niego chcą? sto sześćdziesiąt tysięcy, no nawet tyle nie mamy, mamy zero. Wisła Kraków się nim interesuje. Dobra, i mamy właśnie losowanie. Zobaczmy, wylosujemy wszystkie zespoły i Korona Kielce z Bate. Em, klub białoruski, założony w dziewięćdziesiątym szóstym roku, miałem już sześć lat wtedy. Zobaczmy skład, no tutaj Joaquin, czy to ten? Nie, nie, ten małolacik, jeszcze wypożyczony. Mm, Politewicz, bardzo osłabiony zawodnik, ale dobry obrońca. Bardaczu, lewy obrońca. Z tego co widzę, o, napastnik. Uuu, Warankow, no bardzo dobry. Uuu, dobra, może być ciężko, a zobaczmy, kiedy będą te mecze. Tutaj. To więc mamy tylko dwa mecze między... Mm, mm, mm. Dobra, no to co, widzimy się tutaj na meczu rewanżowym z Bate. Tak więc następny odcinek będzie już bardzo szybko, a zrobię go wtedy, ponieważ no Puchar Euro to jest, to będą najważniejsze, e, rozgrywki w tym sezonie, prawda? Dlatego widzimy się tutaj w następnym odcinku, tak więc w tym to by było już wszystko, tak więc dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia już niedługo. Siema!